Są takie książki z zakresu literatury motywacyjnej i rozwojowej, które pojawiły się w moim życiu dokładnie w tym momencie, w którym ich potrzebowałam. Pozwoliły mi zmienić perspektywę i skonfrontować się z wątpliwościami, przed którymi uciekałam latami. Jedną z takich publikacji jest Marzenie ma moc Johna C. Maxwella. Większość z nas o czymś marzy. Jedni robią to w skrytości ducha i ostrożnie, inni z kolei z rozmachem i odważnie. Bardzo często jednak poprzestajemy jedynie na myśleniu o tym, czego pragniemy i nawet nie przystępujemy do działania. Często rezygnujemy z marzeń z powodu niskiego poczucia własnej wartości, braku wiary w siebie i w możliwość realizacji tychże marzeń. Ale też jesteśmy przytłoczeni codziennością, odstraszeni wcześniejszymi porażkami czy też zniechęceni komentarzami innych ludzi. John C. Maxwell zachęca do tego, by zamiast grzebać swoje marzenie, poddać je próbie, zadając sobie dziesięć pytań. Przede wszystkim, czy twoje marzenie jest naprawdę twoje? Bardzo często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że coś, co zyskało w naszej głowie rangę marzenia, w rzeczywistości jest próbą odpowiedzi na oczekiwania naszych bliskich, przyjaciół, kolegów z pracy czy lokalnej społeczności. Czy naprawdę chcesz zostać lekarzem? Czy może całe życie babcia wpajała ci, że to taki fantastyczny zawód? Czy serio chcesz skoczyć ze spadochronem? Czy może jest to marzenie twojego partnera czy partnerki, który chciałby, żebyś dzieliła z nim tę pasję? No cóż, zanim zaczniesz inwestować swój czas i energię w realizację jakiegokolwiek marzenia, upewnij się, że to ty tego pragniesz. Czy masz wyraźną wizję swego marzenia? Jeśli nie wiesz konkretnie, czego chcesz, to żadna strategia ci nie pomoże. Dlaczego? Bo dopiero jasny cel sprawia, że jesteś w stanie określić swoje priorytety. A po co wyznaczać priorytety? Bo zazwyczaj mamy tendencję do zajmowania się wszystkim, tylko nie tym, co najważniejsze. Wielokrotnie złapałam się na tym, że odkładam w czasie realizację jakiegoś wymagającego wysiłku, ale istotnego zadania, tłumacząc się takimi bardzo prozaicznymi kwestiami jak ugotowanie obiadu, posprzątanie, odpowiedzenie na maile czy pomoc koleżance. Czy to przybliży mnie do realizacji mojego marzenia? Nie bardzo, albo w znacznie mniejszym stopniu, aniżeli gdybym wykonała to odkładane na później zadanie.
Czy Twoje marzenie jest wystarczająco pociągające, byś podążał za nim aż do skutku? Żeby urzeczywistnić swoje marzenie, musisz mieć pasję. Bardzo wierzę, podobnie jak zresztą John C. Maxwell, że jedynie marzenie, u którego podstawy stoi pasja i poczucie misji, ma szansę się zrealizować. Bo to właśnie pasja daje nam siłę, odwagę i determinację do tego, by mierzyć się z codziennymi problemami. Bardzo prawdopodobne, że Twoje marzenie będzie wymagało od Ciebie wyjścia daleko poza swoją strefę komfortu. Jeśli więc nie masz w sobie pasji i poczucia, że niezależnie od wszystkiego chcesz być tym, kim wymarzyłeś sobie, że chcesz być i być tam, gdzie wymarzyłeś sobie, że chcesz być, to naprawdę zabraknie Ci wytrwałości. Bo po co zrezygnować z komfortu w sytuacji, kiedy mamy to zrobić dla czegoś, co po prostu średnio nas kręci? Czy gotów jesteś zapłacić cenę za spełnione marzenie? Tak, cenę. I nie mówię tutaj o finansach. Realizacja marzenia częstokroć oznacza wprowadzenie zmian w różnych obszarach naszego życia. Na przykład zmiana priorytetów może wymagać rezygnacji z niektórych projektów lub przyjemności. Nowe doświadczenia mogą sprawić, że zmienisz sposób postrzegania niektórych spraw albo sposób patrzenia na życie, a to z kolei może skutkować rozpadem przyjaźni czy związków. Być może będziesz musiał włożyć mnóstwo wysiłku w zdobycie nowych kompetencji albo utracić chwilowo poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji finansowej, bo realizacja Twojego marzenia wiąże się z odejściem z pracy na etacie. Sam sobie musisz odpowiedzieć na pytanie, czy to marzenie jest dla Ciebie aż tak ważne, że jesteś gotów na tego rodzaju straty i wyrzeczenia? Czy Twoje marzenie niesie korzyści innym? To pytanie John C. Maxwell zostawia na koniec. Prawda jest bowiem taka, że kiedy wyruszamy w tę podróż ku realizacji marzeń, myślimy przede wszystkim o sobie. I nie ma w tym niczego złego. To tak naprawdę naturalne. Maxwell zresztą nie namawia nas do rezygnacji z prywatnego sukcesu, ale do tego, by poszerzyć formułę tego sukcesu w ten sposób, że na gruncie naszych indywidualnych osiągnięć stworzymy coś, z czego będą mogli czerpać również inni. Na przykład John C. Maxwell napisał książkę o spełnianiu marzeń. Zrealizował w ten sposób swój cel, a jednocześnie dał coś dobrego innym.
To zaledwie pięć z dziesięciu pytań do zadania, których zachęca autor. A robi to w sposób całkiem przyjemny dla czytelnika, bo używając przystępnego języka, podając przykłady i podsumowując każdy rozdział. Układ książki jest przejrzysty, wartościowe treści i cytaty zostały wyróżnione, a podrozdziały dzielą materiał na mniejsze cząstki, dzięki czemu łatwiej jest znaleźć konkretne treści i je przyswoić. I żeby była jasność, to nie jest uniwersalny przepis na sukces, bo coś takiego po prostu nie istnieje. Jesteśmy zbyt różni, zbyt wyjątkowi, by można było stworzyć magiczną formułę działającą w przypadku każdego. Jeżeli jednak jesteście na początku swojej drogi ku realizacji marzeń albo z jakiegoś powodu odłożyliście te marzenia na później, to zachęcam Was do tego, byście sięgnęli właśnie po tę książkę. Ja na pewno będę wracać do tej publikacji. Zostaje w mojej biblioteczce.